To, co robię naprawdę, to wstaję rano, modlę się, bo to jest moje, tak, tak zaczynam dzień i myślę, jak mogę dzisiaj pomóc komuś, jak mogę pomóc światu, jak mogę dzisiaj rozwiązać komuś jakiś problem. Jadę do pracy nie po to, żeby popracować, tylko trochę do przygody, do zobaczenia, co dzisiaj mnie czeka. Fundacja Wolne Miejsce rozpoczęła swoją działalność od Wigilii Wielkanocy. Potem były sklepy socjalne, ale szukałem czegoś więcej. Czegoś, co będzie takie pełniejsze z pomocą dla osoby samotnej, potrzebującej. Myślałem o takim domu spędzania czasu ludzi samotnych w ciągu dnia. Nie umiałem tego nazwać, aż w końcu przyszło mi takie olśnienie, można powiedzieć, chyba z góry, bo w to wierzę. Ministerstwo do Spraw Samotności. Okazało się, że są, są takie dwa ministerstwa już na świecie. Jedno jest w Wielkiej Brytanii, drugie w Japonii. One są rządowe, ale nikt nie ma społecznego. Nasze jest społeczne. Mało tego, w tym naszym nie trzeba się umawiać z ministrem. Można przyjść każdego dnia, spotkać tutaj dużo fajnych osób. Tu nie trzeba się umawiać, można przyjść tak jak my, właśnie z ulicy. Chodźcie. To, co my robimy, jest fajne, że nazwaliśmy się ciekawie. To intryguje wielu ludzi. Niektóre osoby do nas biegną, lecą jak do oazy na pustyni, niektórzy idą z nawet czasami takiej lekkiej złości. Kto tą tam nazwę wymyślił? To ona jest taka trochę smutna, trochę taka, e, można powiedzieć, atakująca. Ale ja zawsze odpowiadam, no słuchajcie, jak zamienić słowo samotność na coś miłego? No nie ma takiego drugiego słowa. Jest Ministerstwo Zdrowia, nie choroby. Ale my tutaj mamy nie Ministerstwo Samotności, tylko do spraw, czyli do rozwiązywania problemu samotności. Cześć, cześć. Co dzisiaj dobrego na obiadek mamy?
E, dzisiaj będzie zupka fasolowa i placek po węgiersku.
Super, to wpisujemy. I co jest najważniejsze, nasze ceny są najniższe, bo w, w abonamencie można już dostać u nas obiad za piętnaście złotych, dwudaniowy. Więc jest to najtańsze bistro w Polsce. Fasolowa, a drugie placek. Super. Do bistro może przyjść każdy, dlatego że tutaj nie ma, to nie są sklepy socjalne, że trzeba mieć skierowanie, żeby tańsze produkty kupić. Tutaj każdy, kto, dla kogo ten napis Ministerstwo do Spraw Samotności jest intrygujące albo wołające. Bo bardzo często ludzie przychodzą, bo to ich woła, bo są samotni i wiedzą, że to może im pomóc. Trochę jak oaza na pustyni. Ale też są osoby, które z ciekawości przyjdą. Co to znaczy to ministerstwo? Przychodzą też studenci, obok są trzy uczelnie. I co jest bardzo ciekawe, u nas jest zasada dosiadania. Teraz jest pusta sala, bo jesteśmy rano, ale kiedy tutaj jest gwar ten obiadu od godziny dwunastej, czasami nie ma wolnych miejsc. I wtedy zasada dosiadania działa genialnie. Każdy musi dosiąść się do kogoś, wręcz prawie że nie pytając, dlatego że ta, ta zasada jest taka wmurowana i dzięki temu ludzie rozmawiają z sobą, jedzą wspólnie posiłek, ale
I to jest mega wzruszające. Takie, takie piękne obrazki z tego powstają, że, że młody chłopak siada z, z dużo starszym panem i widzimy, że zaczynają rozmawiać podczas posiłku i ten posiłek się kończy, oni nadal rozmawiają i okazuje się, że jest o czym.
tak.
E, no, piękne takie międzypokoleniowe.
Tak, jest taka żywa interakcja i to powoduje to, że ludzie przede wszystkim zatrzymują się trochę w życiu. E, mogą porozmawiać o takich normalnych rzeczach, nie w, nie w biegu. A poza tym jedząc posiłek, e, fajnie jest usiąść z kimś. Ja uwielbiam jeść z kimś, sam nie lubię.
Wypić z kimś kawę, zjeść z kimś właśnie obiad. Fajna rzecz, ludzie się poznają, ludzie wtedy ze sobą nawiązują taką fajną relację. W ogóle bardzo, bardzo dziękuję Ci za to, że pomagasz, wiesz?
Nie ma za co.
No ja wiem, dziękuję Ci. Coś Ci pomóc z tym, czy dasz sobie radę?
Nie wiem, bo to jest...
Jak Ty sobie nie, może nie, nie dasz rady, ja Ci na pewno nie pomogę, bo technicznie na tym się nie znam.
No wiem o tym.
Tak.
To jest tak skomplikowane, nie wiem, o co tu chodzi. To muszę myśleć.
Wiesz, jak coś, to możemy, możemy dzwonić do Tomka elektryka, wiesz, on to wszystko zakładał, wiesz, jeszcze, okej?
Tak się nie skróci.
Okej.
Bo jak ja nie poradzę, to będzie musiał to elektryk.
Tak, to wtedy dzwonimy po elektryka.
To jak to się stało, że pan tu trafił?
A zupełnie przez przypadek. Przed Wielkanocą w internecie znalazłem właśnie te Ministerstwo Samotności i na ostatnie spotkanie tu trafiłem. Akurat się tak złożyło, że potrzebowali Państwo, bo robili koniec remontu, do kogoś do poskładania mebli. To się na tym zna. Sam się zgłosiłem i tak się zaczęło i tak cały czas im pomagam od tego czasu. Jestem na emeryturze, nie mam, nudzi mi się, mam straszną satysfakcję. Bardzo mnie tu lubią, <laughs> cieszę się z tego. No.
Ale robi to pan wolontaryjnie, tak?
I oczywiście, tylko i wyłącznie w ramach wolontariatu. Ja mam na chleb mam, ja mam dobrą emeryturę, nie narzekam, także. Za pieniądze bym tego nie robił, absolutnie. Bo ja jednego dnia nie przepracowałem za pieniądze, jak poszedłem na emeryturę, absolutnie.
I tak trzeba.
To, to jest najważniejsza nasza tablica, bo dlatego, że to jest taki rozkład jazdy ministerstwa. Codziennie mamy wsparcie przez różnego rodzaju psychologów, terapeutów, którzy w sposób profesjonalny, bo są to wykwalifikowane osoby, przyjmują ludzi w tak zwanej depresji, trudności życiowej. To jest o wiele więcej niż taka rozmowa luźna tu w bistro z wolontariuszem czy jakimś tam poznanym człowiekiem. To już są głębokie tematy i niejednokrotnie ratują komuś życie. Oprócz tego mamy tutaj codziennie wpisane różne zajęcia. Są e, e, takie mm, prowadzone różne warsztaty, spotkania tematyczne, e, czasami gimnastyczne, e, są, są różnego rodzaju. Tak naprawdę to się cały czas zmienia i z czego to wynika? To wynika z ludzi, którzy do nas przychodzą, mówią, ja chciałbym pomóc w tym, chcę, mam taki talent, mogę to zrobić, mogę o tym opowiedzieć, mogę coś tam kogoś poprowadzić. To jest bardzo fajne w kontekście też samotności. Dlaczego? Odkryliśmy, że to rozwiązuje najbardziej samotność, bo kiedy ktoś przychodzi na jakieś zajęcie, to jeśli wstanie rano i będzie czuł się gorzej, ma depresyjny dzień, to nie pójdzie. I nic się nie dzieje, to zajęcie się odbędzie. Ale kiedy już to osoba prowadzi to zajęcie, kiedy ona jest odpowiedzialna i ma tę samą myśl nie przyjść, bo dzisiaj źle się czuje, to druga myśl, odpowiedzialność mówi muszę. I ludzie wstają i przychodzą. I wtedy, jak tu wchodzą, mijają próg ministerstwa, mówią, od razu są zdrowsi.
I kolana wysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I pani.
Luiza, ja jestem Krystyna. Pani Krystyna, pamiętamy? Ja proponuję krążenia. Okej.
Przychodzą osoby na warsztaty, ale też przychodzą ludzie mówiąc, chcemy wam, chcemy coś tu zrobić dla ludzi. Ostatnio przyszedł pan i powiedział, dzień dobry, jestem fakirem. Ja mówię, no świetnie, no i co to znaczy? On mówi, no połyka ogień, chodzi po szkle. Ja mówię, no wiem, ale dlaczego pan przychodzi do mnie? Mówię, bo chciałbym na pana fajfach robić pokazy. Eee, a ja mówię, no a ile to kosztuje? On mówi, za darmo. Ja mówię, dlaczego pan chce robić to za darmo? Mówi, bo jestem, jestem samotną osobą. Byłem fakirem wiele lat, ale moja mama zachorowała, od pięciu lat opiekowałem się nią, umarła i dzisiaj ja już wypadłem z branży, a uwielbiam być z ludźmi. Każdy z nas przeżywa samotność na swój sposób. Czasami ona jest permanentna, w wieku senioralnym już się zdarza w taki sposób, że no, jest to finał niestety z życia, ale czasami osoby w naszym wieku też dozna, doznają samotności, czasami są rozstania, czasami to jest samotność też w niezrozumieniu. Czasami jest taki moment, kiedy jest nam źle, że świat nas nie rozumie, to też jest samotność. A czasami też jest samotność właśnie w tłumie. Bardzo dużo ludzi młodych do nas przychodzi jako wolontariusze, pomagają nam. A widać, że u nas odnajdują te swoje wolne miejsce. Mamy piękne wnętrza. Bardzo dziękujemy też sponsorom, którzy nam to ofiarowują, bo naprawdę mamy ogromną łaskę u Boga, że dostajemy tak dużo fajnych rzeczy. Ale jest ładnie, czysto, schludnie, smacznie, pachnąco. Zajęcia są bardzo profesjonalne. Psychologowie są z najwyższej półki. To są bardzo wykwalifikowane osoby, które wiedzą, jak pomagać drugiemu człowiekowi i nie robią tego, zaznaczam, to nie są płatne terapie. To jest wszystko wolontaryjne. To jest oparte o to, że ktoś chce pomóc drugiemu człowiekowi i to się, to się czuje, bo to jest inny rodzaj i pracy, i działania. Kiedy coś chcemy, tak jak tutaj właśnie pan Jurek lata, teraz biega, skręca lampki, naprawia cokolwiek jako wolontariusz. Jak w każdym ministerstwie musi być sala konferencyjna, więc zapraszam do tej naszej. Jest to... Nigdy nie zlikwidujemy samotności w stu procentach, to jest niemożliwe. Ale możemy przeciwdziałać i wielkości, i skutkom. Dzisiaj tak samo z samotnością trzeba walczyć. Wiemy, że są kraje, które mają swoje ministerstwa, tak? Jest to Wielka Brytania, jest to Japonia, Szwecja mówi, że też założy Ministerstwo do Spraw Samotności, w Niemczech też o tym się mówi. Polska dzisiaj jeszcze nie, ale myślę, że czasem też powstanie takie ministerstwo prawdziwe, rządowe, które będzie tworzyć programy, bo my dzisiaj troszkę działamy akcyjnie, ale tutaj trzeba myśleć o tym, co będzie za rok, za pięć, za dziesięć lat, jak minimalizować tą dżumę dwudziestego pierwszego wieku. Co prawda jesteśmy w centrum Katowic, stąd trzysta metrów jest rynek katowicki, a, je, a pomimo tego, że to jest taki wielki ruch miejski, jesteśmy tutaj w centrum też lasu. Jesteśmy w takiej pięknej scenerii, w której możemy wręcz się troszkę odizolować, lekko zamknąć, poczuć się właśnie jak w takim prawdziwym lesie i posłuchać sobie nawet tych ptaszków.
To jest nasz drugi pokój leśny, bo ten pierwszy jest taki jeden na jeden, gdzie się rozmawia o trudnościach takich głębokich życiowych, a tutaj można wspólnie z innymi osobami usiąść przy dobrej kawie, dobrym ciastku, a czasami też trochę się zamknąć tutaj, poczuć ten piękny zapach drzewa, bo naprawdę tutaj pięknie pachnie, jak zamkniemy drzwi, e, słyszeć te ptaszki ćwierkające i troszkę tak się troszkę... Mm, no lekko odlecieć, bym tak powiedział. Czasami tu wchodzę i ludzie tutaj siedzą sobie tak prawie śpią, odpoczywając. Mnie to bardzo, bardzo cieszy, bo w kontekście ludzi starszych nie zawsze jest możliwe dzisiaj dla nich taki wyjazd za miasto. I tutaj mogą, pomimo tego, że jesteśmy w centrum miasta, być właśnie też w lesie.
To nie jest chyba łatwe wyciągnąć osobę, która no nie chce jej się za bardzo tak wychodzić do świata i tak dalej, nie? Żeby, żeby na nowo...
Nie, no ja byłam zamknięta w sobie. Jak przyszłam, to jak szara myszka. A teraz już się udzielam, jeżdżę na różne spotkania, czy na koncerty, czy do miasta ogrodów, tam jeżdżę na śpiewanie, granie, także w skansenie.
A co by pani poradziła takim, takim osobom, które właśnie są zamknięte, no i nie widzą się za bardzo?
No tu można uzyskać pomoc psychologiczną też i dlatego warto, bo ja właśnie uzyskałam taką pomoc i otwarłam się na świat i na ludzi i, i całkiem inaczej to teraz przeżywam i żyję swoim życiem po prostu. Nie, już nie siedzę w czterech ścianach, tylko także i do skansenu też jeżdżę na śpiewanie, granie i tutaj przychodzę i tu niekiedy są takie akcje, że warsztaty, że można z tego skorzystać, florystyczne, nieflorystyczne malowanie. Także warto, warto, bo no i to polega też na tym, żeby ja z początku też sama osobno przy stoliku i nie, nie rozmawiałam, a teraz to jak przychodzę, jest więcej osób, to się dosiadam, pytam, czy można, roz...
Czyli warto przyjść do ministerstwa.
zaczynamy rozmowę i
A jak wygląda ten moment przełamania? Pani to pamięta? To było takie ciach, czy to było raczej stopniowe?
nie, nie, stopniowe.
Czasami też ludzie potrafią, mają chęć zabawienia się, więc każdą sobotę o siedemnastej są fajfy. Trzy godziny jest muzyka, D J przychodzi, włącza światła i robi się to taka prawdziwa dyskoteka. Nazwaliśmy ją Fajfy dla seniorów, dlatego że ona jest skierowana dla osób starszych, które normalnie by się krępowały gdzieś poruszać, potańczyć, a tutaj to jest ich, ich wolne miejsce. Robią co chcą, świetnie się bawią. Przyznam szczerze, czasami jak tu przychodzimy w sobotę zobaczyć, to aż nie możemy uwierzyć, że ludzie potrafią tak się pięknie bawić i to jest bardzo ciekawe bez alkoholu.
Życie fundacji, życie Mikołaja Rykowskiego to jest codzienna, można powiedzieć, taka pasja myślenia, po co jesteśmy tu i teraz. A jeśli jesteśmy tu i teraz, to jakieś dzieło jest przed nami, jakąś misję musimy wypełnić. To mi sprawia ogromną satysfakcję, ogromną radość. Nie zamieniłbym tego na żadne inne życie. Nigdy bym nie chciał e, wrócić o piętnastej z pracy i włączyć telewizor, coś oglądać. E, Wracam późno, a jeszcze jadę na rower, żeby zadbać o jakąś kondycję. I cieszy mnie to, kiedy każdy dzień jest takim nowym wyzwaniem, nową przygodą.